Cześć przyjaciele. Dziś bardzo ciekawy temat, ponieważ mówimy o Nissan Qashqai Tekna jeden przecinek pięć V C T e-POWER sto dziewięćdziesiąt P S rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. Odświeżony wygląd zewnętrzny ma ostrzejsze linie, nowoczesne oświetlenie i wyraźniejszy grill, co sprawia, że crossover wygląda bardziej dynamicznie. Wnętrze oferuje cyfrowy panel, lepsze materiały i cichą pracę systemu e-POWER, w którym silnik benzynowy działa jako generator, a elektryczny napędza auto. Dzięki temu systemowi realne spalanie w cyklu mieszanym wynosi zwykle około pięć przecinek pięć do sześciu przecinek pięć L na sto kilometrów w zależności od stylu jazdy. Automatyczna skrzynia działa płynnie, a napęd na przód zapewnia komfort w mieście. Dziękujemy za oglądanie i za lajki. Subskrybuj, jeśli lubisz auta. Do zobaczenia.